Cześć, ja mam na imię Kornelia i zapraszam Was na 24-godzinny maraton czytania książek w ciemno. Ja swoje książki kupiłam w księgarni Tak Czytam. To jest świąteczna edycja Randki w ciemno z książką. Kupiłam trzy różne gatunki: fantastyka, young adult i obyczajówka. Co prawda miałam nadzieję, że znajdę jakiś thriller albo kryminał, bo to są książki, których ja na co dzień nie czytam, a miałam ochotę wyjść poza strefę swojego czytelniczego komfortu. No ale nie było do wyboru, więc wzięłam po jednej z tego, co akurat mieli na stanie. Przyznaję, ja kupiłam parę lat temu u nich taki pakiet książek w ciemno i trafiłam tam jedne z najgorszych książek, jakie w życiu czytałam, więc mam nadzieję, że tym razem będzie trochę lepiej. Jest godzina 15, więc będę czytać do godziny 15 do jutra. To są dość cienkie książki, więc jeżeli skończę wszystkie trzy i zostanie mi trochę czasu, to myślę, że sięgnę po tą książkę. Ją też dorwałam w Tak Czytam. Tak czytam czy tak czytaj? Tak czytam chyba. To jest Pożegnanie z diabłem i czarownicą wierzenia ludowe. Wydaje się interesujące, więc jeżeli skończę z tymi trzema, to wezmę się za czarownicę. Myślę, że posegregujemy je sobie ceną. Zacznę od najtańszej. Mam nadzieję, że nie będzie najgorsza. A jeżeli najtańsza jest najgorsza, no to będzie tylko lepiej. Więc zobaczmy, co my tu mamy. Najtańsza książka była za 12,90 i to jest obyczajówka. Przeczytajmy sobie opis. Rodzinne tajemnice wstrząsają życiem trzech sióstr niczym prawdziwe tornado. Czy ojciec, którego nigdy nie poznały, naprawdę zniknął z ich życia? Zobaczmy, co jest w środku.
Bridget Asher, My i cała reszta. Nie czytałam tej książki, nigdy się z nią nie spotkałam, ani o niej nie słyszałam. Ile ona ma stron? 318. To ja się za nią biorę i widzimy się, jak już będę miała Wam cokolwiek do powiedzenia na ten temat. Jestem mniej więcej w połowie. Jak na razie największą zaletą tej książki są w miarę duże litery, dzięki czemu szybko się czyta. Co do fabuły. Mamy trzy córki, które w prologu są jeszcze małymi dziewczynkami, w właściwej części książki już są dorosłymi kobietami. Wracają do rodzinnego domu, który został uszkodzony w trakcie huraganu i one wracają, żeby pomóc matce tak jakby ten dom ogarnąć. I w międzyczasie rozwiązują zagadkę swojego ojca, pochodzenia swojego ojca, ponieważ od zawsze matka im mówiła, że ich ojciec jest szpiegiem, a one tego ojca nie znały. Jedna córka uważała w ogóle, że ten ojciec nie istnieje, że matka uwodziła przypadkowych mężczyzn i dlatego miała dzieci, ale nie miała męża. Generalnie pomysł na fabułę jest całkiem spoko, ale to, jak ta książka jest chaotycznie napisana, dużo jest jakichś takich logicznych baboli. Na przykład w prologu dziewczynki uczą się dyrygować burzą i obserwują plażę w trakcie tego dyrygowania burzą i widzą plażowiczów, na przykład nastolatkę, która poprawia sobie stringi w bikini. I moje pytanie jest takie, no skoro jest burza i one dyrygują burzą, to co robią plażowicze na plaży, tak? Albo jakieś takie sformułowania w stylu, że spłuczka w kiblu nie działała mimo tego, że był prąd. Nie wiem, czy autorka nie jest świadoma tego, że spłuczki w toaletach nie działają na prąd. No ale jest też trochę takich dziwnych sformułowań w stylu Matka posiada psa i opisując tego psa stwierdza, że to, jaki jest delikatny i puszysty jego pyszczek, powoduje, że myśli o tym psie jak o kobiecie, ale nie podoba jej się to, że szczeka, bo to jest oznaka męskości. Pies szczeka i to jest oznaka męskości psa. Jest też parę takich dziwnych sformułowań. Mam wrażenie, że to jest troszkę wina tłumaczenia. Był tutaj taki moment, w którym jedna z córek odnosi się do tego, że kiedy miała 16 lat, uciekła z domu, nie było jej 3 tygodnie, rodzina się zorientowała dopiero po 3 dniach, że ona zniknęła. I tutaj jedna z sióstr komentowała to tak, klasyka, Ru robi kupę. I ja mam wrażenie, że to jest kalka z angielskiego, że w oryginale to brzmiało Ru does the shit, czyli że Ru robi rzeczy, tak, że odwala coś, a nie, że dosłownie Ru robi kupę. No nie jest to póki co wybitna książka, ale szybko idzie, więc tyle dobrze. Mamy godzinę 19, a mi udało się skończyć tę książkę. Podsumowując, gdyby nie to, że robię to wyzwanie, to bym jej nie skończyła. Odpuściłabym po jakichś pierwszych 100 stronach. Największy problem tej książki jest to, jak jest prowadzona narracja. Jest strasznie chaotyczna. W randomowych momentach pojawiają się dziwne przemyślenia albo takie kompletnie pozbawione logiki. Tu może z samego początku, więc to nie będzie spoiler, fragment. Ale jak mamy się dowiedzieć, czy jesteśmy jak inni ludzie? Pyta Liv, nie dając za wygraną. Przecież nie wiemy, jacy oni są. Dziewczynek nikt nie zachęcał do zawierania przyjaźni. Gdy ktokolwiek w szkole pytał je o ojca, Augusta kazała im ucinać takie rozmowy z twierdzeniem, że ojciec nie żyje i że nie mają ochoty o tym mówić. I brakuje mi w tym logiki, bo tutaj jedna z bohaterek była już w wieku licealnym i rozumiem, że To, że nie zna swojego ojca, nie ma swojego ojca i oficjalnie twierdzi, że ten ojciec nie żyje, jest powodem, dla którego nie ma pojęcia, jacy są inni ludzie, bo nie ma z nimi żadnych interakcji, tak? Chodząc do liceum. Nie zawarła żadnej przyjaźni, bo nie zna swojego ojca. No i dużo tu jest takich rzeczy. I o ile w przypadku niektórych książek chaotyczna narracja może dodawać autentyczności, nie wiem, mamy bohaterów w trakcie wojny, gdzieś gubi im się po drodze wątek, nie wiedzą, co się stało z innymi bohaterami, stracili z nimi kontakt, nie wiedzą, dlatego narracja jest urywana i chaotyczna i to się bardziej... Dzięki temu jest większa imersja w książkę, ale tutaj w tej historii absolutnie nie. Strasznie mnie to irytowało. Dodatkowo bohaterowie, również męscy, są bardzo płascy. Zazwyczaj mają tylko jedną cechę. Mamy trzy siostry. W dorosłości odróżnia je to, że jedna pracowała na uczelni bodajże, czy w jakiejś szkole. Druga zajmowała się tym, że uwodziła mężczyzn i jest rozwódką i jest ćpunką, i trzecia jest pisarką. I tak naprawdę, gdyby nie to, że co chwilę jest o tym wspomniane, to ja bym nie była w stanie powiedzieć, która jest która, bo za każdym razem, jak jest jakiś dialog czy jakieś przemyślenia, to dopóki nie jest powiedziane nam wprost, który to jest bohater, to jest nie do odróżnienia, kto to mówi. Tak samo mamy bohatera, który no licząc lekko powinien być po 60 i odzywa się w taki sam sposób jak nastolatka w tej książce. Strasznie słabe to było. Naprawdę. No nic. Mam nadzieję, że skoro ta była najtańsza, to kolejne będą trochę lepsze. A kolejną książką będzie fantastyka. Za tą książkę zapłaciłam 16,90. Już Wam czytam opis. Zostało im 1,5 godziny tlenu. Spadają w kosmiczną pustkę. Carys? Chyba? I Max mogą już tylko wspominać swoją miłość i życie, które pozostawili. To podejrzewam, że może być bardziej science fiction, skoro mamy tu jakiś kosmos, jakąś końcówkę tlenu.
I zobaczmy, co tu się kryje. Katie Kahn, Zatrzymać gwiazdy. Wydaje mi się, że ja już tą książkę gdzieś widziałam. Na pewno jej nie czytałam, ale możliwe, że gdzieś mi się obiła o oczy. Ona jest już trochę nowsza, bo ona jest 2017 rok. I chyba to będzie trochę też romans, bo tutaj w opisie mamy: zagubiona w bezkresie kosmicznej przestrzeni para zakochanych wspomina historię swej miłości na Ziemi. I ta książka ma stron 366. No nic, mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Panie tramwaj. <clears throat> Skończyłam wczoraj czytać Zatrzymać gwiazdy. Taka solidna książka, mocne 3 na 5 gwiazdek, ale jest to bardziej romans niż science fiction. Mamy co prawda świat w przyszłości, jakiś XXII, XXIII wiek nie jest tu dokładnie, chyba, nie pamiętam, żeby było dokładnie określone. Trochę inne zasady współżycia społecznego, na przykład jest określony wiek, od którego mogą bohaterowie wchodzić w związki, mają z góry narzucone to, w jakim obszarze mogą mieszkać i jak długo. Ale jest trochę nieścisłości, jeżeli chodzi o tą warstwę, powiedzmy, która już się dzieje w kosmosie. Pokrótce o czym to jest. Mamy dwójkę bohaterów, których poznajemy, kiedy są właśnie w kosmosie, tuż po prawdopodobnie jakimś wypadku ich statku. Na początku tego nie wiemy, dlaczego tak właściwie oni się unoszą w tym kosmosie. W każdym razie orientują się, że mają problem z tym, żeby wrócić na statek, a mają tlenu tylko na 90 minut. No i w trakcie podejmowania prób powrotu na statek mają tak jakby tutaj flashbacki z przeszłości, czyli wspominają to, jak się poznali, jak się rozwijała ich relacja i jak w ogóle do tego doszło, że oni się w tym kosmosie znaleźli. I właśnie tam było kilka takich nielogicznych wydarzeń. Ja nie jestem jakimś znawcą kosmosu, ale no też wyłapałam tutaj takie nieścisłości, że bohaterowie wiedzą, że jeżeli ich kombinezony zostaną uszkodzone, to zginą, a jednocześnie mamy takie sceny, kiedy nawzajem zaklejają sobie dziury w tych kombinezonach taśmą, bo ucieka im powietrze, albo ściągają rękawice i łapią się gołymi dłońmi, tak, w kosmosie, mimo tego, że wiedzą, że jak zdejmą hełm, no to są w próżni i zginą. Więc pod względem tym takim science fiction taka średnia, ale była fajnie pisana, dobrze się to czytało i no ja się w miarę dobrze na tej książce bawiłam. Może to też zasada kontrastu, że ta poprzednia książka była tak tragiczna, <laughs> że wystarczyło, żeby była książka przyzwoita i już się dobrze na niej bawiłam. Więc tak podsumowując, jeżeli macie ochotę na romans w przyszłości, to jak najbardziej, ale jeżeli szukacie czegoś science fiction, takiego mocno osadzonego w nauce, to raczej nie. I ostatnia książka. Tym razem to jest Young Adult. Już Wam czytam opis. Sam wraz z przyjaciółką Seth rozwiązuje zagadkę morderstwa sprzed lat. Naturalnie pakując się w kłopoty. Młodzieżowy kryminał z wątkiem LGBTQ+. I ja za tą książkę zapłaciłam 19,90. Więc teraz sobie zobaczmy, cóż to jest za książka. Sam Sylvester i wiele na wpół przeżytych żyć. Maja McGregor. Bardzo ładna książka, ma bardzo ładną szatę graficzną. Aczkolwiek nigdy o niej wcześniej nie słyszałam. No i ta też ma 360 stron.
No nic, to zabieram się za czytanie i wrócę do Was, jak już będę miała coś do powiedzenia. Przeczytałam troszeczkę ponad połowę, jestem na 200 stronie. Jak na razie czyta się bardzo dobrze. Tutaj mamy historię Sam, które się identyfikuje jako niebinarne. Sam przeprowadza się razem z tatą do nowego miasteczka. Akcja się tutaj dzieje w Stanach Zjednoczonych. I przeprowadzają się głównie dlatego, że Sam doświadczyło w poprzedniej szkole przemocy ze strony rówieśników. Doszło do pewnych traumatycznych wydarzeń. I jak na razie w tej pierwszej połowie dużo większy nacisk jest na tą warstwę, powiedzmy, obyczajową. Sam idzie do nowej szkoły, poznaje nowych ludzi, próbuje się odnaleźć w całej tej nowej sytuacji, zaaklimatyzować. Trochę mniej jest tego wątku kryminalnego niż myślałam, że będzie. Wątek kryminalny głównie opiera się na tym, że Sam ma księgę, którą nazwał Księgą na wpół przeżytych żyć. Interesuje się nastolatkami i dziećmi, które zginęły, umarły, zostały zamordowane przed ukończeniem 19 roku życia. Spisuje tę historię i właśnie ma w tej księdze z taką intencją, żeby te dzieci nie zostały zapomniane. Jedną z takich osób w tej książce jest Billy. Jak się okazuje, nowy dom, do którego wprowadziło się Sam z tatą, to jest ten sam dom, w którym Billy kiedyś zmarł. Jako że to jest małe miasteczko, to większość ludzi, tych takich dorosłych, znało tego chłopaka i większość twierdzi, że to był tragiczny wypadek, ale Sam i jeszcze jedna bohaterka myślą, że to raczej mogło być morderstwo. No i teoretycznie chcą rozwiązać tą zagadkę, ale no, póki co dużo, dużo tej zagadki nie mieliśmy. Było trochę takich wątków sugerujących, że rozwiązanie tej sytuacji może być delikatnie paranormalne. Chodzi mi o sposób dojścia do wyjaśnienia, nie o to, jak zginął. Głównie dlatego, że pojawiają się takie wątki, że Sam ma dużo tak jakby przeczuć, intuicji, które podpowiadają, co się stało i gdzie szukać, ale tak naprawdę no jedyny sposób, w jaki mogą dojść do prawdy, to rozmowa z osobami, które żyły w tamtych czasach w tym miasteczku i osobiście znały tego chłopaka. Nie wiem, zobaczymy, czy to właśnie pójdzie w taką bardziej paranormalną stronę, czy bo tutaj też Sam jest osobą z autyzmem, więc te przeczucia, ta intuicja może być po prostu takim sposobem na pokazanie, że mózg sam działa troszeczkę inaczej niż w przypadku większości osób, tak? Więc jak na razie nie wiem, w którą to stronę pójdzie. Skończyłam. Rozwiązanie zagadki trochę mnie zaskoczyło, nie spodziewałam się tego, ale tam nie było nic paranormalnego, tak jak przez chwilę myślałam, że może być. Generalnie jakbym była młodsza, na przykład chodziłabym do liceum, podobałaby mi się książka dużo bardziej. Tak była po prostu w porządku. Na plus zdecydowanie relacje. To jak jest na przykład przedstawiona relacja Sam z tatą albo właśnie z nowymi uczniami. Mimo tego, że jest dużo trudnych tematów, to całościowo książka ma raczej taki pozytywny wydźwięk. Więc jeżeli lubicie książki właśnie młodzieżowe z queerowymi motywami, ale queerowość nie jest jedyną cechą bohaterów, to jak najbardziej polecam. Więc tak podsumowując wszystkie trzy, pozostała mi już tylko godzinka, więc Diabły i Czarownice zostawię sobie na inny raz. My i cała reszta. Nie polecam kompletnie. Bardzo chaotyczna, słabi bohaterowie, sposób pisania też raczej zniechęca do czytania. No po prostu słaba jest ta książka. Pomysł na fabułę był całkiem ciekawy, ale realizacja leży i kwiczy. Zatrzymać gwiazdy. Jeżeli lubicie romanse i nie przeszkadza wam to, że to jest romans w przyszłości i odrobinę w kosmosie, to jest przyzwoita ta książka. Nie zmieni wam życia, ale była całkiem przyjemna do czytania.
I tak szczerze mówiąc, ta była najbardziej rozbudowana z nich wszystkich, miała najlepszych bohaterów. No ale to też bardziej, jeżeli jesteście w grupie docelowej, czyli no tacy młodsi, dorośli i lubicie tematy queerowości, to wtedy jak najbardziej polecam. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do końca, to napiszcie mi, jaki jest wasz ulubiony motyw w książkach. Pa!